Wojna w Myrtanie zakończyła się dwa lata temu.
Tak, udało mi się.
Tak, to nie Gorn, Torus.
Naprawdę. Co kurwa?
Masz zakazaną mordę.
Ty si.
Wybucha wojna.
Dosyć! Niniejszym oświadczam, że wypierdalam zaprowadzić pokój w Myrtanie. Myrtana.
Najpierw.
Podatki, list polecający. Artefakt? Broń się! Generałowie, zapasy, mój brat, szpieg.
Moja stara.
Karawana, odbić.
Bizona ożywieńca?
Zwiadowców.
Muszę odcedzić małego orka.
Oddziały Li.
Dosyć!
Obóz orków.
Powyrywam wam języki!
Zabij bestię. Zostaniesz królem.
Co kurwa? Ruszam w drogę.
A, podatki.
Zamknij mordę. Ja będę tym, który zatknie twoją dupę na włóczni, po czym ustawi ją na środku Myrtany tak, żeby wszyscy mogli cię rżnąć. Za Myrtanę Rhobar powalił bestię jednym ciosem i został władcą Myrtany.
Tylko nie mów o tym mojej starej.